Siemanko, z tej strony ZombieX, a to kolejny odcinek z Fortnite na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy solo i polecimy sobie może na sklepową albo na gasnące. Na gasnące polecimy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję. A z nami dzisiaj jest Zetkę, który też nagrywa odcinek, ale z Minecrafta. Możecie sobie wpaść, obczaić. Yy, dam, yy, w opisie dam linka do jego kanału, jeżeli nie zapomnę. I mam lagi, więc no może być trochę trudno. Ale mam pomysł. Ten odcinek będzie trwał, dopóki nie zginę. Zobaczymy, jaki długi on będzie. <laughs> No jeżeli tyle czasu będę w trakcie gry, no to będzie trwał dwie minuty, no. Jeżeli zostawicie pięć łapek w górę, to nagrywamy odcinek z Minecrafta. Bo jednak Minecraft jest bardzo fajną grą. No i ogółem.
A, a ja nagrywałem Minecrafta, a tak może sobie zobaczyć.
Dobra, mam famasa. Okej. Tylko że ten mój odcinek ja już go jutro wsadzam. Już jutro powinien być.
Mojego poniedziałku.
No to... O, to, to na dole jest ta skrzynka. To możesz mi powiedzieć... Powiedz mi, kiedy będzie ten. Kiedy już ten film będzie. To wtedy wsadzę linka właśnie do filmu.
Wrzucimy w tym samym czasie.
Okej, łotypka mam.
Edytować. No dobra, to daj do odcinka, nie?
Tak, tak. Nie chcę przez tym samym czasie. Typiarz. On jest na dole? Leży. Aha, on nie miał tego. A po co?
Okej, i będzie nowy gość.
Ale teraz?
Tak.
Czy już nie będę z tobą gadał?
Będziesz, ja cię zapraszam.
Tylko że jestem w trakcie gierki, to będzie tak trochę, wiesz. Nie, zostań. Zostań przy tej.
Widzieć? Eee,
Tylko... Hmm.
No po prostu wyłącz, żeby nie była prywatna.
Aha, że tak. No to ja na chwilę się zatrzymuję. Mam nadzieję, że odcinek się nie wykasuje w taki sposób. Czaj. A ja wracam do gierki.
Tędy polecimy. Przecież ja nie mam w ogóle kewa. To może być problem. Dobra, nie, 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 nie. Wracam tam. Wracam tam. Wow! Co tu się... Co się odwaliło? Co się od Janie Pawliło właśnie? Dobra, jestem. Nie mam pojęcia, co się tam odwaliło. Możecie mi napisać w komentarzach, widzowie, bo byłem zaskoczony totalnie. A ich było tam czterech.
Się gra.
Stop.
Dobra, jestem.
Siema.
O, dzień dobry.
Dobry, tutaj odcinek.
U. A fajnie będzie?
Yy, po poniedziałku, po, to czy po sobocie będę wrzucał albo po poniedziałku. Bo w ogóle sobie gram tryby
Spoko. Ja gram jakiś nowy tryb, jakaś, nie wiem, tańcząca coś tam, nie wiem.
Dominacja?
No. Ale nie, bo nie, nie, nie taki tańczy. Może jakąś z innej bajki. Masz w ogóle inne rzeczy.
To, to, to jest, to jest plac zabaw. To, to jest tam z graczami, tam, tam są budki telefoniczne, gdzie możesz się nawet przebierać.
Tak. Tak.
Skina możesz
Wszystko.
Fajne to jest.
Dobra, sorry, widzowie, się nie odzywam, ale po prostu daję. Nigdzie nie ma, nigdzie nie ma kewa.
Oglądałem sobie na twoim kanale ZombieX odcinek, jak y, y, Olek gadał przez tego, y, ten.
<laughs> Przez translator tłumacza, no. Żaden translator. Fu.
Szczerze bym musiało.
Yy, proszę napisać w komentarzach R I P potka. Właśnie wypiłem dużą potę, obok były małe.
Fajnie się tam
No tragedia po prostu, no. No nie wierzę. I mam sześć dużych. Znaczy małych, Jezu.
Czemu ja nie poszedłem?
Grasz normalnym solo?
Tak. O! Legendarną skrzynię słyszę. Jest odcinek. Te, ten mecz trwa, znaczy odcinek trwa tak długo, dopóki nie... O, duża pota. Dopóki nie zginę. Tak będzie się nazywał ten film. Możecie sobie zobaczyć teraz. W opisie będziecie mieli kanał Zetkę.
O, no, możecie sobie zagrać.
No spoko, tylko że tu ci słyszałem legendarną skrzynię. E, zależy... Tak średnio. Gdzie była ta legendarna skrzynia? Ja tu słyszałem legendarną skrzynię.
Widzowie, jeśli też ją słyszeliście, to napiszcie. Nie mogę jej ominąć. Może tu jest? Nie no, tu słyszę zwykłą tylko. Może w tamtym domku jest.
Yy, a więc myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Jak ja, byliście wy, Minecraft, Minecraft. Żegnajcie się, chłopaki.
Żegnam.
No to cześć.
Okej, dobra.
Dobra, widzieliście właśnie koniec odcinka U Z K. Wpadajcie do kanału. O, glutek sobie skacze. Glutek, siemanko. Czekaj, ja zaraz tego glutka sobie z emeczki dojadę. Gluciu, cześć glutek. Strzelam jak przedszkolak. O, glutek się wkurzył. O. Dobra. Ja lecę do strefy. To mój drugi frag. W ogóle jaki był pierwszy, bo już zapomniałem. Dobra, dostał dwa razy. Halo, Zetka, jesteś tam? Znikliście wszyscy.
Sobie pójdę na kreatywę.
Lecimy do tych tutaj typków. O nie, on tu jest. Leży. O, kolejny. To był prawdziwy typ, czy kto? Chyba prawdziwy. Ta, tu jest. Ale pójdziemy po jego lód. Mamy trzy apteczki. Nic ciekawego nie miał, ale przynajmniej macy i ammo przyda się.
Ja jestem w statku.
Mhm.
Dobra, chwila jeszcze mniej będzie.
Ciekawe, dokąd to prowadzi. Zaraz sprawdzimy to. A ja mam straszne lagi, więc no. Myślę, że ten... O! Myślę, że ten odcinek to, to szybko się skończy.
Oho, harpun. Przyda się. Siorbo ryba. Płaszczak. Szkoda, że nie ma żadnej motorówki.
Możesz mnie dodać nick Godek zero osiem.
Okej. To po odcinku cię dodam.
Ty jeszcze masz odcinek, tak?
No. O, łódka. Biorę łódkę.
Muszę się
Dobra, to my lecimy sobie do strefy. Ja bym jeszcze macy pozbierał. Jeżeli ty... Od ósmego. Od końca ósmego. O, typek. Tylko nie wiem gdzie. O, tutaj jest. Dostałem heada. Ale zrobiłem... Yy, no, możecie zauważyć, że jestem debilem. No to to już jest koniec odcinka.